Chciałbym w imieniu całej grupy sportowej w Namysłowie podziękować za to wyróżnienie. No, żyję troszeczkę lat w tym, tym mieście, no, wiem, czy jakaś grupa sportowa była w ten sposób uhonorowana. No i w tym momencie myślę, że tak jak powiedział pan przewodniczący, no, najlepiej by było, żebyśmy za rok się spotkali w szerszym gronie z okazji awansu do, do drugiej ligi. E, nie omieszkam, jak to niektórzy mówią, że mam taki charakter, ale najpierw podziękuję naprawdę. No, wiadomo, że, że ten sukces jest związany z tym, że Państwo jako, jako samorządowcy naszej miejscowości no, daliście nam no, środki powiedzmy na tyle, że mogliśmy w jakiś sposób ten sukces osiągnąć. Jeżeli będą one jeszcze większe, to będzie jeszcze większy sukces. Nie będziemy ciągnąć, ale myślę, że, że miło jest po prostu w sukcesach. Dziękuję ślicznie Państwu. Do widzenia.
Ja także bardzo dziękuję za to.